Siemanko, już dzisiaj premiera iPhone'ów 17 generacji, a za kilka dni rusza preorder, więc jeśli wy też już niecierpliwie czekacie, żeby złożyć zamówienie na swój egzemplarz, to prawdopodobnie też rozglądacie się za nowym etui, a tak się składa, że jesteśmy na to gotowi. Dlatego już teraz chciałem pokazać wam szybciutko kilka case'ów, które mogą was zainteresować. Jeżeli szukacie czegoś klasycznego, ale za to dostępnego w fajnych wariantach kolorystycznych, waszą uwagę może przykuć ringke Silicon. To bardzo solidne etui wykonane z poliwęglanu obleczonego warstwą ciekłego silikonu. Zapewnia bardzo dobry poziom ochrony, świetną trwałość i ponadprzeciętną wygodę użytkowania. Jeśli natomiast wolicie pokrowce hybrydowe, gdzie poliuretan łączy się z poliwęglanem, to zainteresuje Was Hybrid Magnetic od ESR. To etui świetnie wygląda, ma fenomenalny poziom ochrony i kilka ciekawych rozwiązań, takich jak wbudowany magnes, który podnosi komfort korzystania z akcesoriów typu MagSafe oraz bardzo praktyczną podstawkę ukrytą w osłonie wyspy aparatu. A jeżeli szukacie czegoś klasy premium, to powinno zainteresować Was etui Enco Aramid od Spigena. Aramid to kuzyn Kevlaru, czyli w zasadzie top of the top tworzyw sztucznych. Ten niezwykle trwały materiał wykonany z włókien polimerowych jest nie tylko niezwykle odporny, ale też rewelacyjnie wygląda. A jeżeli interesuje Was tylko i wyłącznie maksymalny poziom ochrony, to zainteresować powinniście się etui Kevlar MagSafe od Tech Protect. To etui typu 360, chroniące nie tylko korpus telefonu, ale również jego wyświetlacz dzięki wbudowanemu protektorowi z poliwęglanu. Posiada również zamykaną osłonę obiektywów oraz praktyczną podstawkę. Zainteresowani? To koniecznie wpadajcie na Flavour Design, mamy tego dużo, dużo więcej.